Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca i zapraszam do czytania na miesiąc czerwiec 2025. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu, adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami, także przeczytajcie sobie, dobierzcie odpowiedni kamień dla siebie, tak żeby Was chronił jak osobisty amulet. W razie czego służę pomocą, także wystarczy, że napiszecie maila i postaram Wam się coś pomóc dobrać. Moje kochane strzelce, zobaczmy energię, która będzie Wam towarzyszyła w czerwcu. Dwójka monet, kochani, no tutaj będą podejmowane decyzje, tu jest żonglowanie opcjami, możliwościami. Możecie zastanawiać się nad zmianą pracy, możecie również tę pracę zmieniać. Tu jest podróż, tu jest przemieszczanie, to też jest karta, która często pokazuje decyzje odnośnie partnera, partnerki. Być może chcecie zakończyć jakiś związek, żeby wejść w nowy. No generalnie to są opcje, to są możliwości, tak? <coughs> Prawda, przepraszam. No jak już kicham, to znaczy, że coś jest na rzeczy, coś tu u Was się będzie działo. Są dwie drogi, są dwie możliwości i Wy w tym kierunku zaczynacie ruszać. Zobaczmy sobie, czego to się może dokładnie tyczyć. No kochani, tutaj na pewno idą duże zmiany. W pracy powiem Wam tak, czujecie jakąś taką energię niedocenienia, niechęci, apatii, no taka energia, gdzie czujecie, że ktoś coś zrobił za Waszymi plecami, ktoś mógł ukraść Wasz projekt, Wasz pomysł, karta, która pokazuje, że macie już serdecznie dość. Chyba że są tutaj strzelce, które od dłuższego czasu szukają pracy, nie mogą jej znaleźć. No to karta też mówi już takie zniechęcenie, że się u Was pojawi. No i będzie trzeba podjąć decyzję, co dalej z tym wszystkim zrobić. Ogólnie pokazuje mi się, że macie szansę do końca miesiąca, do 4 tygodni znaleźć fajną pracę, która przyniesie Wam i perspektywy finansowe, i takie zadowolenie ogólnie, że się zaczniecie rozwijać, tak? Więc no tutaj możecie pod tym kątem faktycznie ruszyć z miejsca, ruszyć z działaniem i ta praca mi się pokazuje. Przychodzi jakieś też wsparcie finansowe, pomoc, więc ktoś Was może wesprzeć finansowo, rodzice, dziadkowie, przyjaciele, tak? Jeżeli będziecie potrzebować tutaj pieniędzy, no to kochani, ktoś faktycznie może Wam pomóc finansowo się troszeczkę odbić.
I jakby albo coś pożyczyć, albo po prostu wesprzeć, tak? Na ten czas, kiedy po prostu będą te problemy z finansami. Tutaj, moi drodzy, no z tą pracą powiem tak, jeżeli wysyłacie CV, jeżeli szukacie tych ofert pracy, no to faktycznie tutaj mi się pokazuje, że tą pracę w tym miesiącu dostaniecie. No, w tym miesiącu pracę dostaniecie, no i ta praca generalnie, tak jak mówię, przynosi Wam zadowolenie, bo tu ogólnie wychodzicie z kartą satysfakcji, zadowolenia, praca marzeń. Moi drodzy, jeśli chodzi o uczucia, no bardzo ogniście, bardzo buławowo, ale też tak jak powiem Wam szczerze, widzę tutaj romans, który może się rozpocząć naprawdę ogniem, namiętnością, jest po prostu seks, jest taka energia, która Was przyciąga, to może być bliźniaczy płomień. Bardzo mocno czuję lwa przy Was i innego strzelca. Natomiast jest też pokazana ryba i byczek. I kochani, tutaj teraz tak, relacja, która się rozpocznie, będzie nagła. To może być w miejscu pracy bądź osoba poznana przez internet, czyli jakaś aplikacja randkowa, może ktoś Was zaczepić, nie wiem, w wiadomości poprzez Instagram, Facebook, TikTok, tak? Są różne jakieś aplikacje, ludzie często do siebie piszą. I tutaj faktycznie to się rozpocznie od szybkiego, nagłego romansu. I kochani, jedyna uwaga, pojawia mi się ciąża niespodziewana. Nie tyle niechciana, co po prostu niespodziewana, nagła. Wy będziecie tak tą osobą zauroczeni, że możecie faktycznie tutaj popłynąć. Dosłownie. Pokazuje mi się ciąża. Z szybkiego romansu ciąża, więc uważajcie, bo jeżeli to jest na pozycji przestrogi, ostrzeżenia, no to trzeba po prostu na to zwrócić uwagę, jeżeli ktoś nie planuje, tak? Osoby, które się od jakiegoś czasu spotykają, tutaj możecie rozmawiać na temat ciąży, dziecka, zamieszkania razem, chęć budowania relacji. Możecie też myśleć właśnie o tym, żeby zakupić jakąś nieruchomość, dom, mieszkanie, czy też coś wynająć i faktycznie w tym kierunku będziecie zmierzać. Są dwie drogi, są dwie możliwości, ktoś może się do Was wprowadzić lub Wy do kogoś. Natomiast będzie na ten temat prowadzona rozmowa, będziecie chcieli to ustalić, żeby było jak najlepiej dla Was oboje. Tutaj ogólnie zadowolenie w miłości, w uczuciach. Ja nie widzę singli, ja widzę osoby, które wchodzą w relacje i są zadowolone. No i ten romans, który się pojawia, on Was tak pochłonie, że będziecie sami w szoku, że coś takiego się w Waszym życiu wydarzyło. Natomiast no, ognista energia, fajna pasja, chemia, więc no fajnie, fajnie. Jeżeli ktoś tutaj na to czekał dłuższy czas, to to się zaczyna manifestować. Jeśli chodzi o podróże, macie fajnie tutaj zaplanowaną podróż. Ta podróż dojdzie do skutku, będą finanse, będzie też możliwość właśnie odpoczęcia, nabrania sił, tak, nabrania też dystansu do tego, co się wokół dzieje, więc no, ten wypoczynek jest ważny, kochani. Wiadomo, praca, praca, trzeba zarabiać pieniądze, ale no, urlop, wypoczynek to też jest bardzo istotne. Jeśli macie dzieci, kochani, to tutaj będziecie zadowoleni na koniec roku, egzaminy w szkołach zdane, będziecie dumni ze swoich dzieciaków, także ogólnie również fajnie. Tu jeśli chodzi o zdrowie, pojawiło nam się koło fortuny. To są problemy wątrobowe, problemy z trzustką, z drogami żółciowymi i ze śledzioną, także na to zwróćcie uwagę, bo to często jest tak, że po prostu bagatelizujemy, jemy na szybko w pędzie przetworzoną żywność, wiadomo, szybko, szybko, żeby coś zjeść, tak? Lecimy do pracy, kawa, jakaś drożdżówka, no i później tak to jest, że żołądek zaczyna się buntować. A tak jak mówię, no trzustka to już też nie jest tak jakby fajna sprawa. To już jest bardziej jazda bez trzymanki, także no ktoś, jeżeli na przykład nadużywa alkoholu albo ma jakieś problemy właśnie, to tutaj trzustka, wątroba, no niestety bardzo mocno nam się pokazały. To oczywiście nie jest dla każdego, bo Was jest dużo na kanale, więc też nie każdy będzie miał tę samą sytuację. No ale taki przekaz tutaj mamy. Karta wyroczni. Wnieś do tej sytuacji miłość. Miłość, miłość. No, kochani, romans może się zakończyć wielką miłością, bo to się tak rozpocznie nagle, ale karty pokazują, że są duże przesłanki do tego, żeby to była relacja na dłużej, także to nie będzie tylko przelotny romans, od romansu się zacznie. Jeśli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail podałam w opisie pod tym filmem. No i oczywiście zapraszam po piękne bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.